Co by tu ubrać?
O, ile kosmetyków! Mogę zrobić sobie makijaż? Proszę!
Dobrze, tylko nie nabrudź.
Niczego nie obiecuję.
Zaraz, co ona powiedziała?
No, nie wierć się!
Zostaw!
Sprawiłam, że tatuś jest ładny.
O, witaj, kochanie. Nie wierzę. Chociaż pasuje ci ten cień do oczu.
Mamo, nie mam czasu.
Ale kurtkę musisz wziąć.
Mamo, nie jestem dzieckiem.
Ale nie chcesz się chyba przeziębić. A poza tym ślicznie w tym wyglądasz.
Mamo, przestań! Robisz mi wstyd.
No zakładaj tę kurtkę. Od razu lepiej. Cieplutka, prawda? No i wyglądasz tak modnie.
Żartujesz sobie chyba.
No, leć już.
Nie będę tego nosić. Nie zmusisz mnie.
A co ci się w niej nie podoba?
Ja lubię te. Widzisz? Pasuje mi do stylówki. Pa.
To chociaż szalik weź. Ta dziewczyna nigdy mnie nie słucha. Jeszcze zobaczymy, kto miał rację.
Ha, jest zimniej niż myślałam. I jak wieje. Ale co tam? Dobrze wyglądam.
Wszyscy obecni? To zaczynamy.
Nie czuję się najlepiej.
Cheryl, jesteś chora? Marsz do domu.
Chyba ma pani rację. Spakuję się i pójdę.
Jeszcze mi zarazków brakuje w klasie.
Może mama miała rację. Fałszywy alarm. Włożę tylko podręczniki do szafki i wracam.
Będę musiała to później umyć. Ale nie dzisiaj. Tak się cieszę, że się widzimy. Wyglądasz świetnie.
Jesteś kochany.
Naprawdę. Bo wiesz, Cheryl, ja cię bardzo lubię. O rany, zaraz ją pocałuję. Ha? Ble, ochyda!
Jak romantycznie.
Chyba zwymiotuję. Nie zbliżaj się, weź to!
Chris? Co się stało?
O nie, nie wierzę. Co za dzień! Dobrze, że już w domu.
Od razu kładę się do łóżka. Czemu to musiało mi się przytrafić? Cześć, mamo.
Już jesteś.
Okropnie się czuję.
Zjedz coś, poprawi ci się.
Tak myślisz? Oby tak było.
Ojej, niezły glut.
Chyba straciłam apetyt. Przepraszam, mamo.
A mówiłam, żebyś założyła kurtkę.
Przecież już przeprosiłam.
No dobrze, już dobrze. Trzeba ci jakoś pomóc. To powinno zadziałać.
O nie, żadnych zastrzyków.
Uspokój się. Nie o zastrzyk tu chodzi. Zaufaj mi. Dodam soli do gorącej wody. Tyle wystarczy. Teraz napełnię strzykawkę.
No, zaraz poczujesz się lepiej. Nie ruszaj się, wstrzyknę ci to do nosa. To przepłuczę ci nozdrza z tego paskudztwa. Wow, niesamowite! Mogę normalnie oddychać. Dzięki, mamo! A ty dokąd? Nie potrzebuję już tej kurtki. Chris, Chris, już mi minął katar. Nie do wiary. I na co ja się tak staram? Wow, ale ekstra! Wyglądam czadowo. Tatuaże są jednak świetne. Ale pyszna herbata. O, coś ty ze sobą zrobiła? O, cześć, mamo. Jak ci się podoba? Nie wierzę, że to zrobiłaś. Mamo, hej, obudź się! Co się stało? Co się stało? Spójrz na siebie, wyglądasz jak czyjś brudnopis. To jest okropne, ale mnie teraz rozgniewałaś? Dość, pójdziesz ze mną. No już. Mamo, puść! Kto ci to zrobił? No mów. Ale wstyd. Dobra, to była ona. Kto? Ona? No i super. Zaraz się z nią rozmówię. Idziemy. Ale mamo! Siadaj. No. Co tam? Czy to twoja robota? Och, ale o co chodzi? Spójrz na moją córeczkę. To twoja sprawka. Oszpeciłaś ją. Mnie się podoba. Ona tak zawsze? W dodatku to jakieś gryzmoły. I co zamierzasz z tym zrobić? Aż mnie głowa rozbolała. Cii, wystarczy. To nic takiego, tylko naklejki, widzi pani? Proszę. Co? Naklejki? Nie rozumiem. Czyli, że one nie są prawdziwe? Ojej, czuję się paskudnie. Najmocniej przepraszam. Pewnie pani myśli, że jestem szurnięta. No tak, ale spoko. To nie pierwszy raz, kiedy mi się to przytrafia. A ty czemu nic nie powiedziałaś? Próbowałam, ale nie chciałaś słuchać. Czy to już wszystko? Wciąż musimy się ich jakoś pozbyć. Żaden problem. Wystarczy taśma klejąca. Serio? Jak to? Trzeba nakleić kawałek na skórę, docisnąć i powoli oderwać. Tatuaż zejdzie razem z taśmą. Prościzna. To już wszystkie. Uff, co za ulga. Och, a tak mi się podobały. Niczego mi nie wolno. Idziemy do domu. Rany, dobrze, że to nie moja mama. Zaraz. Nie może być. Kto by się spodziewał? Ale dziwna akcja.
Nudy! Ciekawe, jakbym wyglądała z takim wąsem. Hej, Cheryl! O, hej! Mam nadzieję, że tego nie widział. Dobrze, że znalazłem miejsce obok ciebie. Tylko po to warto przyjść na lekcję. O, dzięki. To miłe. Może miałabyś ochotę gdzieś ze mną wyskoczyć? Do kina czy coś? Chętnie. Super, to jesteśmy umówieni. Znaczy, będzie fajnie się spotkać. Czekaj, dam ci swój numer. Proszę. O rany, nie wierzę. Muszę się uspokoić. Chciałam powiedzieć dzięki. To zadzwoń, nie? Wow, faktycznie warto było przyjść na lekcję. Jest taki uroczy. O, o. Co się tam dzieje? Dość tego. Co pani robi? Dawaj to. Ale to mi jest potrzebne. I co ja teraz zrobię? O, już wiem. Zaraz wracam. Gdzie on jest? Cheryl, wszystko w porządku? Ach, jesteś. No więc nie uwierzysz, ale... Musisz dać mi jeszcze raz swój numer. Okej. A co się stało z tamtą karteczką? Nauczycielka chyba była zazdrosna. No tak. Rozumiem, trzymaj. Dzięki, kochany jesteś. Pa, Chris. Nie mogę tylko tego zgubić. Wciąż w to nie wierzę. Chris umówił się ze mną na randkę. Zaraz, a gdzie ten numer? Przed chwilą tu był. Nie! Musiałam go upuścić. To się nie dzieje naprawdę. Ach, ja to mam pecha. Muszę go znaleźć. Gdzie on się podział? Musi gdzieś tu leżeć. To jakiś koszmar. O, proszę. Wow! Co ty robisz? Nie uwierzysz, ta kartka z twoim numerem. Niech zgadnę. Wypadła mi z kieszeni. Dasz mi go raz jeszcze? Nie mam już żadnych kartek. Zapisz mi go na dłoni. Przynajmniej już nie zgubisz. <laughs> Łaskocze. Okej, gotowe. Dzięki, zgadamy się później. Pewnie. Ciastko. Nareszcie w domu. No i wciąż mam numer Chrisa. Ale się cieszę. Lepiej się nieco odświeżę. Stworzymy idealny związek, a nasze dzieci będą takie śliczne. Trochę wybiegam myślami w przyszłość. Jeszcze się nawet nie pobraliśmy. Nie mogę się doczekać tej randki. To jak najwspanialszy sen. O, zniknął. Nie! Czemu wszechświat się na mnie uwziął? To takie niesprawiedliwe! Aaaa! Co się stało, skarbie? Zgubiłam numer do Chrisa. Teraz już nigdy się z nim nie umówię. Zaraz, kto to jest Chris? Coś wymyślę. O, już wiem. Chyba mam pewien pomysł. Zaraz wracam.
Kim pani jest? Proszę mnie nie krzywdzić! Obeszłam wszystkie domy w okolicy. Zapisz swój numer na tej bransoletce.
Ha?
Słucham? No dalej, dalej. Nie przejmuj się, to nie dla mnie. Zaraz, czy pani jest mamą Cheryl? Bo to by wiele wyjaśniało. Jeśli go tu napiszę, zostawi mnie pani w spokoju. Oczywiście. Dobrze, oto on. Czy to wystarczy? Nie dziwię się swojej córce, że wpadłeś jej w oko. Dzięki. Co to w ogóle było?
<laughs>
Nie może być! To numer Chrisa! Jak go zdobyłaś? Dla ciebie wszystko, skarbie.
Jesteś cudowna, mamuś!
Dziękuję. Nie ma sprawy, córeczko. Nie ruszaj się, skarbie.
Mogę już iść pograć?
Gotowe? No leć. Kochany chłopiec. Zaraz, Chris zapomniał swojej czapeczki. O, już wróciłeś?
Hej, mamo. Ale się zmęczyłem.
Co się stało? Jak ty wyglądasz?
Grałem w piłę, zdobyłem gola, a teraz strasznie chce mi się pić. Daj picie, mamo.
Najpierw kąpiel. Nie możesz tak wyglądać.
O, o! Niedobrze. Proszę, mamo, wszystko tylko nie to.
Wchodź do środka. Nie wyjdziesz stąd, dopóki nie będziesz czysty. Już, do wanny.
Skoro muszę. Kąpiel. Ble. Nie znoszę się kąpać. Wolę ten basen z piłeczkami. Na bombę! Taką kąpiel to ja rozumiem.
Co ty wyprawiasz?
Jest wspaniała.
Chris, wskakuj do wanny.
Przecież już się myję. Zobacz.
Dość tego. Chwila. Chyba już wiem, co zrobię. Nasypię sody oczyszczonej do miseczki. Teraz wycisnę nieco barwnika spożywczego. Tyle wystarczy. Następnie dodam nieco oliwy z oliwek i wszystko porządnie wymieszam. Składniki muszą być dobrze połączone. Prawie gotowe. Póki co wygląda dobrze. Przełożę teraz masę do plastikowej foremki i dobrze docisnę, żeby wypełniła kształt kuli. Dodam też inne kolory, aż cała foremka będzie zapełniona. Trzeba dobrze wszystko docisnąć, aby otrzymać odpowiedni kształt. Druga połówka też już gotowa. Teraz złączę je razem. Kiedy już się skleją, mogę ściągnąć z nich formę. Mam teraz kolorową kulę do kąpieli. Chris!
Ja nic nie zrobiłem. Wow! A co to? Pokaż.
Najpierw wskakuj do wanny.
Ale sam nie wiem. Dobra, ale tylko dlatego, że mnie zmuszasz.
Proszę, zobacz, jakie ma kolory.
Wow, ale się pieni! To jest jak najpiękniejsza tęcza.
Ale super!
Wiedziałam, że to zadziała.
Jutro też będę mógł się wykąpać? Teraz już lubię kąpiel.
Jest. Jeżeli długo i szczęśliwie. Koniec. No dobrze, pora spać.
Nie chcę.
Co? Chris?
Nie chcę kołdry.
Och, skarbie, spokojnie. Może zamknę okno.
Nie, gorąco mi.
Okej. Gaszę światło.
Słodkich snów. O, otwarte okno, jak miło. Kolacja. Ha, spadaj stąd, próbuję spać. A więc to tak. Zaraz się policzymy. Pychota. Zaraz się porządnie najem. Aż mi burczy w brzuchu. Zapowiada się uczta. Przepyszne. I cała dieta na nic. Ha? O nie! A masz! Ha! Trafiony! To było poniżej pasa. Sam tego chciałeś. Chłopaki! Co jest, stary? To ten? Brać go! Co do? O nie! Nie! Swędzi mnie, mamo! Nie mogę przestać się drapać! Pomóż!
Niech pomyślę. Już wiem. Wystarczy ta łyżka. To powinno pomóc. Muszę ją spłukać wodą, ale koniecznie ciepłą. Łyżka musi być gorąca. To powinno ukoić swędzenie.
Oby!
Proszę, kochanie.
Od razu lepiej! Jaka ulga! Dzięki, mamo!
Nie ma za co.
Bum! A masz! Ten poziom jest całkiem trudny. Muszę się skoncentrować.
Jasmine, śniadanko gotowe.
Jestem zajęta.
Nieładnie tak się odzywać do ojca.
To nie fair.
Idziemy jeść.
Już prawie miałam ukończony ten poziom.
Zaczekaj tu grzecznie. Ach, pachnie niesamowicie. Pyszna paćka z owsianki, moja ulubiona, według własnego przepisu. Nikt jej się nie oprze. Jasmine, gdzie ona poszła? To karygodne! Co to ma znaczyć, młoda damo? Nie możesz cały dzień grać na konsoli. Wow!
Pewnie, że mogę. Gry są ekstra.
Widzę, widzę. Mogę spróbować? Dobra, a teraz marsz do kuchni.
Oszukałeś mnie.
Siedź i nie ruszaj się.
Ale ja nie znoszę owsianki. Chcę grać w moje gry.
Trzymaj paćkę, znaczy się owsiankę i nie próbuj żadnych sztuczek, ani trików. W sensie nie próbuj uciekać. Gdzie ta szafka? Aha! No nie! Co ja robię źle? Przecież to same delicje! No, ale co poradzić? A, zaklinowałem się. Chwila.
Znowu to samo?
Tym razem mi się nie wymkniesz. Już ja się o to zatroszczę.
Co robisz? Zostałam uwięziona. Co to ma znaczyć?
Jedz owsiankę! Och, ta dzisiejsza młodzież. Pora na kawkę. I co, dobre, nie?
Wspaniała pogoda.
Tutaj będzie dobre miejsce. Rozłożę nam kocyk.
Wow! Spójrz tylko, jak pięknie! Od razu idę do wody.
No, jeszcze tylko parę rzeczy i będzie można legnąć. Kwa, kwa, maluszku. Jasmine? Jasmine? Ha? Ani mi się waż wchodzić do wody! Nie!
Na to lecę!
Nie, stój! Ani kroku dalej!
Pomocy! Ratunku! Supermanie! Spidermanie!
Nie pozwolę na to! A, już wiem! Jasmine, weź to!
O! Teraz mogę iść się kąpać!
Zaraz!
Nie! Moje kółko! Batmanie, ratuj!
To chyba nie jest najlepszy pomysł. Och, dobrze, że zabraliśmy makaron. Hej, Jasmine, a co jeśli...
To na nic! Niech mi ktoś pomoże!
Nie, to też nie. Jasmine, skarbie, wracaj tu.
Ale będzie ekstra!
Zatrzymaj się, natychmiast. No już.
Zawsze musisz mi popsuć zabawę.
Ja się po prostu o ciebie martwię. No nie smuć się, kochana.
Zostaw mnie.
Chyba się obraziła. Chwila, mam pewien pomysł. Zaraz wszystko naprawię. Dobrze, że mam tu tę łopatkę. Muszę wykopać nią dziurę, ale charówka. Teraz wyłożę ją tą plastikową płachtą, a na wierzch naleję wody. Czeka mnie trochę pracy. No, tyle chyba wystarczy. No mały, próba generalna. Masz tu kumpli do zabawy. Jasmine, zobacz. To twój prywatny basen.
Prywatny basen? Wow! Ale super! Dzięki, tato! Jest ekstra! Ale fajnie!
No to idę się poopalać.
Nie ma to jak pyszny arbuz.
Mamo, mamo, mogę iść się pobawić? Mamo! O, mogę kawałek?
Oczywiście, skarbie. O nie, ale leje. Jeszcze mi zmokniesz. Weź ten parasol.
Dobra. To pa. Patrzcie, jaki jestem dorosły. Jasmine, patrz, co mam. O hej! Fajna parasolka. <laughs> Ale... A jak ci się podoba moja? To nie fair! Wracam do domu. Jasmine zawsze ma lepsze rzeczy. Wow! Skąd tu tyle arbuza?
O, wróciłeś już. Co się stało, Chris?
Serio? Była jakaś promocja czy co? Zresztą nieważne. Jasmine się śmieje z mojego parasola i jest dla mnie okropna.
Ach, to nieładnie z jej strony. Nie przejmuj się. Masz, zjedz sobie jeszcze trochę.
Ty zawsze wiesz, jak poprawić mi humor. Dzięki, masz.
Chyba nie jest aż taki zły, ale wiem, jak go ulepszyć. Biorę się do roboty. Pokryję parasol zieloną farbą. Dokładnie zamaluję całość.
Wow, mamo, ale super! Mogę?
Teraz trochę ciemniejszej zieleni i czerwony kolor do środka. I gotowe.
Wow, Jasmine pęknie z zazdrości.
No, idź się pochwal.
Dzięki, mamo. Fakwa, jestem kaczuchą, he? Ale wielgachny arbuz. I cały dla mnie. Założę się, że jest słodziuśki. Idziesz ze mną. Trzymaj ręce przy sobie. Podoba ci się mój parasol? Tak, jest całkiem ekstra. Już nie potrzebuję tego. Mogę się dosiąść? Wspaniale tutaj.
Bez względu na to, jakie problemy stają nam na drodze, zawsze możemy liczyć na rodziców. Wam też często ratują skórę? Piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie przesłać tego filmiku swoim znajomym i koniecznie subskrybujcie nasz kanał, żeby niczego nie przegapić.